Dzisiaj widzimy się już w nieco luźniejszym klimacie, a to z tej okazji, że będziemy grać w grę. Właściwie nie do końca grać, a bardziej poprzechadzamy się po lokacjach, akurat w Black Desercie, które mi się z czymś kojarzą. Kojarzą mi się albo z jakimiś przygodami, albo z jakimiś osobami, w każdym razie z czymś, co jest bardzo realne. To będzie też luźniejszy film w porównaniu do tych, które robiłam zazwyczaj, dlatego że będzie faktycznie przegadany. W sensie nie robimy tutaj scenariusza, mam tylko zapisane ileś miejsc, które chcę wam pokazać, o których chcę poopowiadać, natomiast będziemy sobie tu tak po prostu siedzieć, znaczy ja będę siedzieć i pogadamy. Nie jest to żadna wiedza naukowa, natomiast mi się zawsze wydawało, że przygody, które przeżywamy w grach, stają się bardzo realnymi wspomnieniami, zwłaszcza jeśli to są gry, w które łatwo się wczuć, łatwo się wtopić, takie jak M M O R P G właśnie, gdzie ta imersja jest po prostu często bardzo duża. Będziemy mówić akurat o przykładowych wspomnieniach z Black Deserta, żeby to pokazać, dlatego że w sumie to jest gra, w którą jeszcze grałam stosunkowo niedawno, znaczy wciąż mi się czasem zdarza i w którą też grałam z chyba największą ilością osób. I mam tutaj też takie historie, które wpłynęły na moje życie w znaczącym stopniu. Będziecie mogli je sobie sprawdzić tam w rozdziałach. Nigdy tego nie robiłam, ale zrobię wam rozdziały i po prostu to będą mniej więcej motywy, o których będziemy rozmawiać. Naprawdę po, po latach czy po miesiącach ja pamiętam to wszystko bardzo żywo. Pamiętam uczucia związane z tymi rzeczami, nie pamiętam siebie siedzącej przed komputerem, tylko pamiętam tak jakby oczami postaci to, co się działo. I bardzo się cieszę, że istnieje coś takiego jak screenshotowanie, bo cieszę się, że mam zapisane wspomnienia z tego i mimo tego, że gdzieś w tle będziemy chodzić po tych lokacjach, o ile to będzie w miarę możliwe, to będę właśnie przede wszystkim chciała wam pokazywać zdjęcia, bo tak to mogę nazwać, mówiąc, że to są realne wspomnienia z tamtych miejsc i tamtych sytuacji. Jedna uwaga, Black Desert ma dość ciekawe różnice graficzne, e, dlatego tutaj mniej więcej zobaczycie na ekranie, jak czasem będą wyglądały te stare screeny, a jak innym razem. Różnica jest taka, że zwłaszcza te na początku były robione chyba na wysokich ustawieniach graficznych. Potem wszedł tryb, który się albo kocha, albo nienawidzi, czyli tryb y, remaster, tak, gdzie jest trochę przesadzone światło, natomiast ja byłam wielkim fanem, dlatego dużo screenów będzie właśnie z nim. Muszę sobie ciut zniżyć mikrofon, bo nie widzę ekranu. O. Szybka informacja, ja mam jednak skłonności do rozgadywania się za bardzo, więc ten filmik musiał zostać podzielony na dwa odcinki, a z tego co jeszcze zostało wycięte z obu części, bo na przykład było niezwiązaną z tematem dygresją, co fajniejsze fragmenty będą dostępne jako bonus na naszym Discordzie w ramach materiałów dodatkowych dla posiadaczy tarczy z drzewa różanego na Patronite. Na ekranie widzicie właśnie tematy, które pojawią się w drugiej części i przewidywaną datę premiery następnego filmu.
Będę trochę przeskakiwać pomiędzy różnymi postaciami. Ta sorka była w Heidel. Czym jest w ogóle Heidel? Heidel to jest takie główne miasto, przynajmniej dla mnie w tej grze. Nie jest jakieś niesamowite, jeśli chodzi o architekturę, natomiast tutaj docieraliśmy prawie na samym początku naszej podróży, bo najpierw było, była taka mała wioska, później była, było jedno takie miasteczko portowe, Velia, i tutaj właśnie zaczynała się dla nas przynajmniej wtedy, kiedy Black Desert wyszedł na rynek europejski, prawdziwa przygoda. To miasto po prostu dla nas żyło wtedy. Właśnie pamiętam, jak siadaliśmy tutaj na różnych barierkach, na jakichś parapetach, obserwowaliśmy to miasto, rzucaliśmy po prostu z bratem e, na tych ludzi, którzy tu stali przy rynku, jakieś w ogóle zaklęcia dramatyczne i się śmialiśmy, że o, wywołujemy panikę. Jasne. Rzadko jest tak, że gra potrafi aż tak zachwycić na samym początku. Mieliśmy cały ogromny świat do zeksplorowania. Tutaj się zaczęło rodzić miasteczko, prawdziwe miasteczko. Pamiętam, że ugadywaliśmy się, że każdy mieszka w innym miejscu, bo tutaj akurat jest tak, że każdy może wynająć to samo mieszkanie czy domek. Nie, my się ugadywaliśmy, że właśnie każdy będzie w sąsiedztwie, tylko każdy będzie gdzie indziej. I tutaj chyba był nawet mój stary dom. Co w ogóle było z moimi domkami? One były wyjątkowe o tyle, że niestety sporo mebli w Black Desercie jest za paywallem. Natomiast y, kiedy dużo ludzi expiło dalej, ja się upierałam, że na przykład jednym z moich osiągnięć będzie to, że ja mimo tego, że e, nie stać mnie było na rzeczy z item shopu, będę mieć najfajniejsze domki jak się da. Więc ja po prostu podróżowałam po miastach jakichś takich mega odległych, za, jak, za vendorami, za kupcami, którzy sprzedają jakieś dywany albo obrazy. Czekałam na rynku, zamawiałam po prostu preordery jakichś rzeczy, które gracze wystawiali. Akurat nie bawiłam się w crafting mebli, po prostu czatowałam na meble. Bo ja chciałam urządzać imprezy, ale o tym później. W każdym razie, no wyobrażacie sobie, wchodzimy po prostu do świata, który był przepiękny wtedy. Grafika nas... po prostu brakowało nam słów. I każdy biega tam po... Właśnie, pamiętam, <laughs> jak myśmy się jarali tym, że można kogoś ten potrącić. <laughs> Można uderzyć po prostu ramię o ramię i ktoś się tak, e, co ty robisz? No przecież brat potwierdzi, jakbyście go zapytali na jakimś streamie e, nosey nosey, to wam potwierdzi, że przecież jarali, jaraliśmy się tym chyba cały jeden dzień, że można trącić kogoś ramieniem. No, po prostu to był hit, nie? Po prostu miało się wrażenie, że to miasto cały czas żyje. Przysiadaliśmy się do N P C-ów albo stawaliśmy koło nich i udawaliśmy, że nawet socjalizujemy się z nimi. Dlatego obok ekspienia przede wszystkim poświęcaliśmy mnóstwo czasu na eksplorację.
To nie było tylko na początku jakiś taki hype, że o, jaka ładna graficzka, jaki ładny świat. Po latach co wychodziła jakaś nowa ekspansja, czy co ktoś odkrył jakiegoś schowanego między górami. Chodźcie, jedziemy, zabieram was. Potem na przykład jak zaczynali grać jacyś inni moi znajomi, to na przykład ja ich zabierałam tam, gdzie ktoś mi pokazał. To było super. Te wycieczki, o wycieczkach akurat mówiłam w materiale o Black Desercie na T V Gry. To jak nie widzieliście, to, to, to zachęcam, będzie mi zawsze miło. I właśnie mówiłam tam, że była taka imersja, że zabieraliśmy jakieś jedzenie kupione na rynku, coś do picia, robiliśmy właśnie postoje, w ogóle szliśmy na nogach, oglądać te wszystkie piękne rzeczy. Taka szczególnie jedna lokacja, która zapadła mi w pamięć z początków. Zaraz wam do niej pójdę, tylko może inną postacią. Chwilę mi zajmie, żeby tam dojechać, więc nawet możemy sobie pojechać trochę wolniej, a ja wam poopowiadam o czymś innym w międzyczasie. Morze. Na morze nie będę wypływać, bo też w sumie to nawet nie wiem, czy mam coś do wypływania na morze. Natomiast to było mega fascynujące miejsce w tej grze, zwłaszcza że w pewnym momencie wyszła ekspansja specjalnie pod to. Pamiętam pierwsze w ogóle wypływanie i zachwycanie się tym, hej, patrzcie, my się podnosimy na falach, no przecież to było najcudowniejsze na świecie. Pamiętam, że w ten sposób odbywało się bardzo dużo naszej eksploracji, natomiast e, jest jedna taka sytuacja, e, a w sumie niech to sobie pojedzie samo, ja pogadam. Jest taka jedna sytuacja z początków gry, której po prostu nigdy nie zapomnę. Ktoś miał jakąś łódź z ekipy mojego brata, z którą graliśmy. I nie pamiętam, czyj to był pomysł, ale pomysł brzmiał: widzicie tych wszystkich rybaków, którzy tutaj stoją? Ciekawe, czy jak wjedziemy w nich łódką, to zgarniemy któregoś z nich i po- popłynie z nami. I a tutaj łowi się ryby głównie na awku, dlatego to był bardzo szalony plan, że wywieziemy gdzieś po prostu gościa i będziemy takimi czarnymi charakterami dla, dla śmiechu. No już w sumie straciliśmy nadzieję i nagle jest, jest na statku. Wszyscy po prostu wiwatują i tak dalej. I dobra, płyniemy, płyniemy przed siebie. Byliśmy w ogóle na jakiejś rzece, a nie w żadnym oceanie, więc yy, trochę były ograniczone możliwości, gdzie my sobie tak możemy dopłynąć. Byliśmy tak podekscytowani, już tak nam odwalało. Łącznie z tym, że ta trzynasto czy czternastoletnia ja śpiewała Płynie Wisła, płynie.
Muszę to robić.
Śpiewaj.
Płynie, Wisła płynie po polskiej krainie. Oczyła Kraków, pewnie go nie minie.
Nie włączyłem znowu nagrywania?
Co?
No była to przygoda niesamowita, w ogóle tam przy okazji, wiecie, to były początki, więc zwiedzaliśmy jakieś e, jaskinie, które nie były zaznaczone na mapie, tutaj ktoś wpadł po prostu, wypadł za burtę, dyskusje, gdzie wywieźć tego gościa. No była to przygoda niesamowita. W pewnym momencie wszedł dosłownie kawałek innego kontynentu, w sensie z tą morską ekspansją bodajże. I wtedy zaczęły się schody, bo wtedy zaczęło się coś takiego, że możecie zaatakować jakiś potwór albo statek widmo. No to oczywiście, że była od razu kolejna przygoda, tam chyba w trzy osoby popłynęliśmy i patrzymy po prostu całą godzinę, nie wiem czy ile się tam płynęło, też dość imersyjnie. I jeden steruje, a my o, czy jakieś niebezpieczeństwa są na horyzoncie. I faktycznie jak e, wracaliśmy, to w ogóle była taka sytuacja, że jeden kumpel poszedł A F K chyba, a atakuje nas statek widmo. I my po prostu koło tego kolegi, żeby go ocalić, co myśmy się tam nie nawyczyniali. No, były to bardzo pozytywne wspomnienia. Woda to jest coś. Nie wiem czemu, ale woda to jest coś. Póki ta postać jedzie z takich innych rzeczy, które wam mogę opowiedzieć, ho, no to fajerwerki były. Nie wiem, czy na chiński Nowy Rok, czy na coś takiego, ale też jechaliśmy po prostu pół mapy, żeby zobaczyć fajerwerki, pełno ludzi. Zdjęcie z Game Masterem sobie nawet zrobiłam. Raz prosiłam kumpla Zajo z materiału o Black Desercie, może go kojarzycie. No, w każdym razie poprosiłam go, hej, możesz pojechać ze mną do tego miasta dla, dla graczy, którzy są niedobrzy i zabijają i kradną, bo, bo ja się boję <laughs> sama. Też jechaliśmy na pustynię i to zwiedzaliśmy, przemykając się przez e, jakichś tam strażników, którzy jako jedyni w grze chyba atakują dobrych graczy, a, a nie na odwrót. I niestety mamy sztuczne światło, bo e, w sumie nie mam żadnego odpowiedniego do takich rzeczy. Dobra, jedziemy sobie wreszcie windą na górę. I co to jest za miejsce? To jest pierwsze miejsce, które pamiętam, które jak zaczynaliśmy w to grać, to nas zachwyciło. To jest wioska na drzewie. Wioska, w której nawet można wynająć sobie domek. W ogóle nie ma tu za dużo rzeczy do roboty, ale jednak no patrzcie, macie taki domek z taką latarenką, gdzieś tam pranie w tle i patrzycie sobie, no jest klimacik. W ogóle tu miał się zaczynać nasz serial, który nigdy nie powstał. No, ale faktycznie to jest chyba jedyny domek z takich początków gry, który mi został, bo można mieć ich tutaj kilka. Nawet chyba wejdziemy do mojego, tylko muszę sobie odpalić... Czy ja tutaj <laughs> mieszkam? No to jakby no nie jest to nic niesamowitego, zresztą miało być stylizowane właśnie na taką jakąś yy, chatkę tymczasową.
Ale jest fajnie. I to był zawsze, tak dla tradycji, pierwszy punkt wycieczek, jeśli jakieś nowe osoby zaczynały grać. Nie wyobrażacie sobie nawet, chociaż albo może wyobrażacie, jak niesamowicie to cieszy, jak pokazujesz właśnie jakąś taką lokację, która jest wręcz dla ciebie miejscem, która jest dla ciebie ważna tak personalnie jakiejś nowej osobie i ona się zachwyca tak, jak ty się zachwycałeś, kiedy po raz pierwszy to widziałeś. To jest tak piękne uczucie, jak zabranie kogoś w swoje ulubione miejsce, tak w prawdziwym świecie. Ja chyba mogę stąd zejść, ze względu na moją klasę postaci, ale nie pamiętam. Chyba? O. Gdzie idziemy teraz? Wiecie, na co jest pora? Na lody koral. Nie no, żartuję. Jest pora na zobaczenie mojego domku i pogadamy sobie o imprezach. To jest ogółem Rivendell. Znaczy, <laughs> to jest Grana. Chyba stolica elfiej krainy. To jest tak pięknie. Po prostu jak tylko pierwszy raz było mi w końcu dane tutaj wejść. Ja, to, to było tylko błagam, błagam, żeby tam były domki mieszkalne, żeby tam, żeby tam dało się mieszkać. I da się. To jest mój dom. Dzień... O, o a mi strzeliło krzesło. To jest mój dom, e, obecny, cały czas y, trzymający się, jeszcze mnie nie skusiło, żeby się znowu przeprowadzić. No, ale w każdym razie tutaj mamy salon, e, zrobimy szybki house tour, jest, jest łóżko gościnne, e, jest co? Jest jacuzzi, które jest najbardziej ikonicznym elementem wszystkich moich mieszkań kiedykolwiek, e, w sensie w Black Desercie. Nie, nie posiadam, to jest studenckie mieszkanie, nie, nie mam jacuzzi. Chociaż w każdym razie tak, tu jest taki salonik, idziemy sobie po schodach na górę, kamera tu trochę szaleje, tu jest jadalnia, kanapa, duma, duma narodowa tego mieszkania. E, można sobie popatrzeć, tutaj bardzo ładne widoczki. No i na samej górze, no właśnie, kamera szaleje. Na takim, nie wiem, czy to można nazwać antresolą, <laughs> ale w każdym razie jest tu zbiór mebli, który nigdzie indziej nie pasował, e, biurko i moje łóżko. To jest w większości urządzone samymi itemkami, które można zdobyć poprzez grę. Tu, tu jeszcze mam domek. Góra jest niezrobiona, bo mi się odechciało, natomiast jest tu figurka smoka. Chciałabym posiadać figurkę smoka w prawdziwym życiu. Jest też to. Cokolwiek to jest. Chyba w końcu się zdecydowałam, że chciałabym tu zrobić taką salę imprezową, natomiast w tym momencie wszystkie moje postacie, yy, <laughs> wszystkie moje postacie, wszyscy moi znajomi, którzy grali w Black Deserta, raczej już w niego nie grają, więc nie ma dla kogo zrobić tej imprezy.
No, nie wiem, siądziemy sobie może gdzieś. O, i jaka jest sytuacja y, z, z domkami? Właściwie z imprezami. Najczęściej miejscem na jakieś spotkania były właśnie moje domki, dlatego że y, faktycznie mega dużo czasu w to ładowałam. I faktycznie tych imprez trochę było. Jedną z takich, które pamiętam najlepiej, kiedyś istniało nawet z niej nagranie, ale chyba coś się stało, była impreza pożegnalna doktora Ksamy, do której istniał nawet plakat. W ogóle doktor Ksame występował wtedy na kanale Klinika, oni tam głównie Lola nagrywali, natomiast no faktycznie to była taka czysta impreza. Nakupowałam jedzenia, nakupowałam pić, było to mega fajne, były stoły, to było w którymś moim mieszkaniu slash domku jeszcze w Heidel, więc no to nie było jakieś niesamowite y, wrażenie wizualne, natomiast był mega klimat i faktycznie wszyscy się bardzo dobrze bawili. Wyszliśmy potem z tego mieszkania po, po posiłku, po pogadaniu. Nie wiem, czy wtedy już miałam to jacuzzi. Właśnie, to jacuzzi. E, to ono było z tego, że chyba zostało mi trochę waluty premium i ona akurat kosztowało jakoś tak niewiele i stwierdziłam, kurwa, panie, jak ja robię imprezy, jacuzzi mieć na mieszkaniu. Ja nie będę mieć jacuzzi na mieszkaniu. I faktycznie wszyscy się śmiali z tego, z tego jacuzzi, yy, zdecydowanie, warto było. No, ale w każdym razie z tej imprezy wypełzliśmy, dosłownie nasze postacie po prostu się położyły i pełzały do przodu i takim długim wężem czołgaliśmy się przez całe Heidel. Dołączyli się do nas jacyś ludzie, których za grosz nie znaliśmy. Zaczęliśmy blokować most. No jak, jakby teoretycznie nieszczególnie skutecznie, bo dało się jakoś przejechać przez te postacie. Natomiast no było to, było to bardzo urocze, było to zabawne, wszyscy się wtedy bardzo wczuli, faktycznie te rozmowy, które się działy w międzyczasie, były naprawdę żywe. To były czasy, za którymi chyba tęsknię najbardziej. Mm, może to zabrzmi trochę smutno, ale właśnie jedyne, co mi po tym pozostało, to właśnie są te domki, te postacie. Tych czasów już nie ma, więc jeśli ktoś zabrałby mi jeszcze te postacie, nie wiem, co bym zrobiła. Czemu dzwoni do mnie Grzegorz Bobrek? Gdzie jesteśmy w tym, co miałam opowiedzieć? O! Ho, ho!